Jest sobota, 15 października. Jesteśmy w gospodarstwie agroturystycznym Janiny Dudy w Porębie Wielkiej obok Rabki. Jest pięknie słonecznie. Przyjechaliśmy tutaj wczoraj. <laughs> Wczoraj była, jak zwykle po przyjeździe impreza, mocno zakrapiana alkoholem. Wszyscy wytrzymali do pierwszej, wpół do drugiej wręcz nawet. Dzisiaj rano wstaliśmy, przywitało nas słońce. Wczoraj też zresztą było piękne słońce. I <clears throat> jesteśmy tutaj w tym obiekcie. No, mamy swoje całkiem schludne, fajne pokoiki. Jest tam z tyłu plac zabaw. Jest również grillowisko. Jest nas tutaj dużo, bo raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I tutaj jeszcze mamy sześć. I tu jeszcze mamy siedem. Siedem samochodów w sumie. Nie wiem, ze 20 osób albo i więcej nawet.
Bo nic nie wiadomo.
Punktualnie 11. Zadecydowaliśmy, że jedziemy do Rabki i z Rabki wchodzimy na Maciejową. Powoli się zbieramy. No tak myślę, że <laughs> za jakieś godzinę może wyjedziemy. Na razie jest piękne słońce i czekamy. Cieplutko nam tutaj jest na parkingu.
A to wyroby, desery, naprawdę, no. Ten kozi dzisiaj, to ten, ale
Tak, to jest swojej roboty.
w ogóle w smaku nie jest, nie wyczuwa się tego koziego mleka, tak?
Mleko też jak się pije, to
Tak, no, bardzo dobre.
Kulinaria 5 gwiazdek. No. Pyszne.
Gdzie mamy?
Rabka szpital.
Byłem tutaj, coś się uruchomiło, coś wyje, coś się dzieje normalnie.
O Boże!
Czekaj, zamknę drzwi. O!
A, to to.
O! O nie, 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 nie. A gdzie tu się te otwiera szyby? A, tu, żeby było po francusku. No, to już wiemy wszystko. Bo ja w życiu w takim samochodzie nie siedziałem, jejku.
Pokazuje, ile ma powietrza w oponie?
Ja nie wiem, może tak. Proszę.
Ja jestem pasażerem.
Pomachać do kamery.
Dobrze. Jak tam?
Elegancko.
Fajnie?
Super jest, fajnie.
Super jest?
I coś czuję, że będzie fajny film potem.
Znowu nagrywasz?
Może tak.
Znowu nagrywasz.
Jarek.
Nie lubię tego, ja nie jestem...
Czego nie lubisz? Czego nie lubisz?
Mówić do kamery, wiesz?
Nie lubisz mówić do kamery? Ale nie chcę.
Tak, ale muszę z tym walczyć, bo mam problem.
Ale lubisz mówić do kamery?
Nie lubię.
A nie lubisz?
Stresuję się, wiesz, to jest dla mnie...
Ale nie.
Wystąpienia publiczne są dość słabe w moim wykonaniu, ale podobno jak się ćwiczy, to tym lepiej.
Rozumiem. Dobra. Jesteśmy pod ośrodkiem zdrowia w Rabce. I
Witamy przewodnika.
witamy, witamy, dzień dobry.
Dzień dobry. A na co czekamy? Czy na kogo?
DB?
Słuchajcie, gdzie idziemy?
Idą tam, widzę dwóch chłopaków.
To nie na, to znaczy...
Ja ci wezmę bluzę, a ty sobie załóż tylko serduszko.
Właśnie wyszło.
Laniu, będzie ci za zimno.
Oni tam zjechali gdzieś na sam dół.
Nie masz siostrę.
Słuchajcie, albo idziemy, albo rozmawiamy o Thermomixie.
Ale idziemy do góry.
No nie może być inaczej, no.
Termomiksie.
Ale rudzkich nie ma.
Idziemy do góry.
No bo oni poszli sprawdzić, może tu w Lidlu jest.
O Thermomixie?
Naprawdę?
Bo co?
Serio?
Czy w Lidlu w Rabce jest?
Nie robisz ze mnie teraz.
Ale Blance będzie za zimno w tej sukni.
Nie no, żarty sobie.
Ty, to my też jedziemy.
Dokładnie, to zdejmij, to zdejmij.
A zdjąć to. To dzwońmy do Piotrka.
Ale co jest w Lidlu?
No Thermomix.
Nie no, przecież żartują sobie.
Czy potrafisz? Kurde,
Thermomix w Lidlu.
Czy słuchajcie, dzwonimy może do... Nie, ja zadzwonię do Agnieszki, gdzie oni są.
Mogłabyś coś przedsięwziąć?
Dzwonię.
My nie jesteśmy w Nowym Jorku, my chcemy stąd przejść do tej Maciejowej.
Właśnie.
Ten też można tędy, nie?
Tak.
Nie, jedźmy, jedźmy.
Przy...
Podjedźmy.
Na samą górę.
Już żeśmy się przeszli przecież kawałek.
Czyli my idziemy którędy, bo nie wiem. Idziemy czy jedziemy?
Już trochę żeśmy... Nie, idźmy, idźmy.
My Ja jestem za tym, żebyśmy
Ale bez pierdu, no przecież żeśmy już szli, no.
No nie wiem, nie, nikt nie chce, więc my idziemy, musicie na nas czekać. To pa.
Pa, pa, nie ma zasięgu, nie ma zasięgu.
Nie no.
Idźmy, idźmy, chodź.
My idziemy!
Słuchaj.
Chałupka na bogato. Idziemy w kierunku Maciejowej.
O!
Podchodzimy pod górkę.
Panie kierowniku, jeszcze parę metrów jesteśmy przy szlaku.
Wiem o tym.
A?
Wiem o tym, że jeszcze parę metrów i taki był nasz zamiar.
No.
Żeby nie iść tam doliną i wiesz, i drogą, tylko żeby dotrzeć do szlaku czerwonego. Jesteśmy w połowie drogi z Rabki do Maciejowej. Chwila przerwy. No i zaraz idziemy dalej. Trochę ludzi na szlaku jest. Doszliśmy doliną do Rabki Słone, a później ulicą do góry doszliśmy do czerwonego szlaku. I teraz idziemy czerwonym szlakiem w kierunku Maciejowej. Powoli zbierają się jakieś takie chmurki. Słońce przed chwilą świeciło porządnie, a w tej chwili się stało zakryte przez drobne chmury. No, mam nadzieję, że to się rozwieje jakoś. A tam w oddali widać ośnieżoną Śnieżkę. Tak, to jest ośnieżona Śnieżka. Zobaczymy, wyjdziemy wyżej, to może będzie Tatry jeszcze widać. Bo widoczność jest dzisiaj na tyle dobra, że mglisto, mglisto, ale może mogą być widoczne Tatry. No zobaczymy.
A co ty, Agnieszka, za styropian dajesz?
No taki.
Prosto z budowy?
Tak. Pokaż skład. Styropian.
No właśnie, pokaż skład, czysta chemia.
Jaka pani? Właśnie, czy dopingu tam nie ma?
No, czysta chemia.
Nina, masz styropian.
Ciupku.
Aha.
I? Śniło mi się tak, że na tej górze
No.
był ten hotel.
Aha, rozumiem. Ten, w którym mieszkamy, tak?
Tak.
Okej.
Takie coś dziwnego mi się śniło.
Aha, rozumiem. Idziemy na kamienie teraz.
Okej.
Okej. Żeby nam się w butach nie zmoczyło, okej?
Jesteśmy na górnej stacji kolejki narciarskiej.
Chodźcie, idziemy do góry, bo doganiają nas.
Trochę było do góry, ale już. No i w międzyczasie sprawa z chmurami się wyjaśniła. Rozwiały się, jest z powrotem słońce cieplutko. Jarek idzie.
Nie mam siły.
Jak nie masz siły?
Ale lubię takie wyzwania.
Ty wiesz, ty słuchaj, ty tyle siły masz jeszcze, tylko ty o tym nie wiesz jeszcze. I za dużo siły?
Nie.
Dwa razy tyle byś zrobiła?
Oczywiście.
No i bardzo dobrze. Peter, co ty tak świecisz?
Niko! Mela!
O, tu ktoś nie domógł. No, ciocia Ela niesie.
Już? Dobra.
Już?
No to już. Czekaj, bo ci się normalnie wszystko...
A co tyś bez sił?
Jak to bez sił.
No to gdzie?
Na chwilę tylko wzięłam go, bo wiesz co, strasznie chciałam zobaczyć, czy Julian jest ciężki, lekki.
A jak to jest, jak się małe dzieci dźwiga? A
No i okazało się, że jest ciężki.
no, nie jest lekko. Takie błotko nas spotkało. Niektórzy wybrali alternatywną drogę. Uff. No to powiem wam, że warto było. Tam Tatry widać. Jest cichutko i spokojnie. Są piękne chmurki na górze. No. I tam już widać bacówkę na Maciejowej. O. A tu dalej w kierunku Rabki widzimy widok. I dotarliśmy. Jesteśmy na górze. A dziewczyny też idą. Jest bosko. Hello.
Hello.
Powiem wam, że jest wspaniale tutaj po prostu.
Nie, no słuchajcie, no pogoda jest taka, że po prostu nie, to jest, no,
I patrzcie, jak Tatry widać.
Zdjęcia na Facebooka.
rozpłynąć się można po prostu z zachwytu.
No i piękne chmurki w kształcie UFO. One jakąś nazwę mają. Soczewkowe.
Chyba tak, soczewkowe. Super są naprawdę. Tak się ukręciły fajnie. To wspaniale wygląda normalnie, tak w szczerym polu, w samym lesie. Po takiej męczarni, po takiej wchodzeniu. I takie wspaniałe nalewaki, no. Rewelacja. To zapraszałem panią. Proszę bardzo.
Idealnie.
Bo o, jak widać,
Tutaj.
O tej porze, dziś, w słońcu.
no, takie miejsce.
Laurze każ iść przez wysoką trawę mokrą. Wyczyści sobie, wiesz, buty.
A, no tak, masz rację.
Ja sobie wyczyściłem, no jeszcze troszeczkę gdzieś ten.
Piotrek, to powiedz tam Laurze, bo ja
Okej, załatwione.
Ojejku. O.
Rodzice to tak.
Niekoniecznie są.
Chodzić, no.
Przecież nie musimy.
Jeżeli przecież możemy sobie tutaj <clears throat> poleżeć na trawie,
Chwilę posiedzieć.
Nie wiem, no nie wiem, co mam im powiedzieć po prostu, bo jak wyślemy ich w trasę, a później oni tu przyjdą i tu nic nie będzie, nie?
pospać, przespać się. Możemy wejść na tą górę jeszcze, słuchajcie. Ej, to ja bym wszedł na tą górę jednak.
A możemy się wyminąć?
Na którą górę?
Które jest nasze piwo?
Nie, chyba nie wiem, no.
Ale tu dużo piw stoi, no kuźwa, ja żeby powiedzieć, czyje.
No ale nieprzyjemnie to Monika, myśmy szli 1,5 godziny podobno, tak mówią chłopaki. Tylko wiesz, myśmy szli. Jezus, ja już się wziąłam, bo Co tam? Ojejku. Monika, powiedz,
Przepraszam.
Wujek nam robi zdjęcie.
A, nawet kameruje.
A, chodź zrobimy pieski morskie.
Nawet kameruje cię, księżniczka.
No i co, gdzie ten wujek się schował? Sobie z rodzicami zrób.
No, kończymy już wizytę na Maciejowej. Ktoś tutaj, widzę, bawi się telefonem. Piwko się wypiło do końca już. Rozmowy, słoneczko. Jabłuszka niezjedzone. O, moja Ela się opiła, o, jednym piwem.
Ja jestem już normalnie teraz w fazie
Ciepła, miłej.
W fazie REM.
spijania.
Miłej, to się nazywa w miłej fazie.
Jest mi bardzo fajnie, bardzo dobrze. Jestem bardzo wyluzowana.
Bardzo dobrze. Szczęśliwa, że wyjechała.
Ojej, jaka ja jestem szczęśliwa, słuchajcie. I nie mogę się nadziwić, że ja drugi dzień jestem w pracy, znaczy bez pracy i jeszcze jeden dzień nie będę pracować.
Mam wolnego. No.
To jest po prostu, nie, no to jest szczyt szczęścia.
Cudowne.
Marcin ogarnia swojego nowego Lumixa.
No już w ogóle
A tu ja tu gadać muszę. Marcin ogarnia swojego nowego Lumixa. Jak tam? Daje radę?
Daję radę.
To dobrze, okej. Dzieci się tam bawią.
No, kończymy wizytę i schodzimy w dół do samochodów. Opowiadaj, co robisz.
Chciałem tylko przelać pół na pół.
No.
Wyszło trochę...
<laughs> I nie wiesz, czy jest pół na pół, czy nie jest pół na pół.
Właśnie teraz zastanawiam się, co jest...
Co jest większą połową, co jest mniejszą połową, tak?
I tak... Nie, no chyba dobrze zrobiłem, bo w prawej ręce mam chyba połówkę.
To w tej lewej też powinno być pół. A
No właśnie, tak.
zastanawiałeś się kiedyś nad tym, czy jak piana opada, to poziom płynu się podnosi?
Nie zastanawiałem się, ale logicznie rzecz biorąc, tak powinno być.
No musi. Nie no, piana z czegoś musi się wziąć, prawda? W związku z tym jak piana opada, to poziom się podnosi i tak chyba jest.
Tak. Tak, tak. Tylko czy Piotrek będzie chciał z pianą, czy bez?
Kto, a dla kogo druga połówka?
Dla Piotra. Jak sądzisz?
Peter! Hono tutaj! Peter, hono tutaj. Ty się musisz określić, czy ty chcesz, którą połówkę chcesz.
Znaczy ja biorę to, co już jest pewne, wiesz?
<laughs>
Widziałeś?
No, cwaniaczek, no.
Jest odpowiedź?
Pewna połówka.
Bo to,
<laughs>
Tak.
wujek, bo to jest tylko pianka.
Aż pianka.
Tam kupujesz marzenia.
<laughs> A tu realne życie.
Tak, tak. To jest taki fundusz bankowy, to jest taki fundusz powierniczy, wiesz?
Za szybko go... Nie!
Nie wchodzę w to.
Za szybko go zawołałeś.
Dokładnie. No i co z tym zdjęciem, Marcin? Zasięgu nie ma.
Czy to na pewno
Kamieniach i po tym błocie.
Nieprawda, to plotki.
To plotki.
Niektóre kobiety
No ale...
Ciapę. Dałam sobie radę, mamusiu. To też nie była ta wielka ciapa.
To jest wielki kałuż.
To jeszcze nie jest ta ciapa.
No przecież mówię, to nie jest ta.
Jak to nie jest ta ciapa? To chyba tak.
To jest ta największa już chyba.
To chyba ta największa.
Wydaje, że nie. Nie, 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 bo ja...
Potem odchodziliśmy, ona była taka strasznie długa.
I szeroka.
Tak szeroka.
No i mamy prezentację Thermomixu z zakrapionym alkoholem. Jeszcze raz, to się nagrywa.
No. Oj Monika, masz doświadczenie w tym kręcie. O Boże, ja nie wiem, co ona robi z tym fallusem.
Kot, współczuję ci.
Mój Piotrek to ci
Muszę te okulary przetrzeć.
A, brawo!
Zupa zębowa, domu zupa zębowa.
Dąb zupa dębowa. Zupa zębowa, dąb, zupa dębowa.
Przejmuję, tak.
W czasie szosy, kiedy susza, wtedy
Mega wypas śniadaniem. O, Iza, cześć.
No dobra, nie, czekaj, już wiem. A trudniejsze?
Półgłosek chyba. A U to jak to jest?
U, trochę z półgłosem. Czyli nie możesz. Ale możecie przerzucić kostkę, jak wam brakuje.
Ale jak?
To się ile? 132,50. Czy 332 będzie, ale jesteśmy matematyka na wyższym poziomie.
Ponieważ cały dzień pada, w związku z tym przyjechaliśmy do Chabówki, do skansenu. Kupiliśmy bilety po 8 zł dorosły, po 4 zł dziecko i idziemy sobie zwiedzać. Jest tutaj bardzo dużo tego wszystkiego. Jejku, tutaj stoi tych parowozów nieprzytomna ilość.
Tu jest pociąg do pociągów.
Hej, hej. Kupiłeś już bilecik? 8 zyla trzeba wydać. A, spóźniony jeden. <clears throat> No i nawet jeden z parowozów tutaj, o, daje głos. Działa, może będzie jeździł, zobaczymy. Tutaj jakieś mikroparowoziki stoją. Fajne miejsce. Chyba jakaś konserwacja, regulacje w niedzielę? Dziwne. Dowiedziałem się, że ten parowóz jutro jedzie gdzieś na jakąś paradę, prezentację czy gdziekolwiek indziej. No i dlatego w niedzielę dzisiaj panowie jeszcze jakieś ostatnie regulacje, smarowanie, nie wiem co tam trzeba przy tym parowozie zrobić.
Ten najszybszy teraz.
Co się nazywa?
Jak się nazywa ten pociąg najszybszy?
Pendolino?
A Pendolino.
<laughs> No. No za 100 lat Pendolino i tutaj będzie prezentowane.
Jechał w strefie ciszy i miał słuchawki w uszach.
Jechałem.
I pan obok w ogóle na niego nakrzyczał i powiedział, że w ogóle nie wolno absolutnie w strefie ciszy słuchać.
Mieć słuchawek na uszach.
Tak. To jest strefa ciszy.
<laughs> Dobra. Boni, jakie ławeczki drewniane, nie?
No, wiesz co, myślałam no w pierwszej chwili, że jeździłam takimi, ale nie, były już troszeczkę nowsze.
Trochę nowsza. Idziemy tutaj, zobaczymy.
Trochę nowsza wersja była tego, tych, wiesz, tam się nie da.
Idziemy, przechodzimy przez przejście. A, tu zamknięte już jest, niestety. Dobra, no to wracamy się. O, pani miła. Dobra, to wysiadamy stąd.
Miejscu ustępowym poleca się uwadze podróżnych.
Ustępowym. Wow. Faktycznie. No nieźle. I zlewik, porcelanka.
No.
Powiem ci, że naprawdę klimat jest.
No. Pełno zobacz, decha normalnie z tego, z drewna.
Decha. Drewniana decha.
Drzewo drewniane.
No.
No.
O, tutaj teraz się zjaramy kamerami nawzajem.
Niestety ten, ostrość siada.
A patrzcie, czy tu też są, zobacz jakie wywietrzniki są. Ponieważ okna się nie otwierały, więc zobacz u góry.
Wiem, ale nie wiem, czy zauważyłeś, że z każdego przedziału jest osobne wyjście.
No zauważyłam właśnie.
Zobacz, tu jest wyjście, tu jest wyjście i na tą stronę też jest wyjście.
Też jest, bo to zależy, na który peron się otwierał.
Znajdujemy się w parowozie TKB 1 1479, rok budowy 1876 chyba. Ale tak szczerze mówiąc, to te parowozy nowsze z okresu w okolicach II wojny światowej, tuż przed II wojną światową i później wyglądają mniej więcej podobnie, <laughs> siermiężnie. Warunki pracy są naprawdę tutaj spartańskie. W dzisiejszych czasach to jest już nie do pomyślenia, żeby tak pracować, tak jeździć. Nie wiem, czy ten parowóz akurat ten jest na chodzie i jeździ. Pewnie nie chyba. Tutaj jakieś są tabliczki znamionowe, ale nie jesteśmy w stanie tu już nic chyba przeczytać. Zaraz wam pokażę jeszcze tabliczkę z opisem, jak to jest tutaj opisane. No fajnie. Tak, 1878 rok. Kocioł z 39 roku w Gdańsku. No i opis pełen. Prędkość maksymalna 45 na godzinę. To jest wynik. No i jesteśmy w parowozie, który jest w tej chwili włączony, uruchomiony, znaczy palenisko rozpalone. Tu można nawet pociągnąć za wajchę, pokazać. O, jest ogień żywy. Zamknęliśmy. Jezus, tyle tu wajch, że jakbym za którąś pociągnął, to może by to ruszyło już. W kotle, proszę bardzo, o, ciśnienie jest. Tu coś syczy. Fajnie. A z tyłu mamy węgiel. No i szuflą się podaje węgiel do kotła. Ciepło tu jest. Na zewnątrz jest 7-8 stopni, a tutaj od tego kotła tak bije żar, że jest ciepluteńko. Aczkolwiek w lecie to tu musi być upał naprawdę potężny.
O jacie, no i jesteśmy w Muzeum Zbójnictwa i czego? Góralstwa i zbójnictwa.
Ktoś ma alergię na koty?
Dzień dobry. Dzień dobry.
Tu są dwa.
I co?
Czarny i taki szarobura.
Da się coś zobaczyć? O, Janosik.
Jak zawiedziecie Państwo ostatni punkt zwiedzania, to tutaj wracamy tym samym wejściem do mnie.
Pokażcie.
Nie mam mapki.
No, pięknie.
Piotrek.
Ta na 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 da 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 da.
Oj dana, oj dana.
Kapelusz! Kapelusz!
Tańcowała od rana. Tam się zadybałeś?
No, nieźle. No i kto ci teraz uwolni?
Kto teraz chce?